Nie ma schodów.
Okno powybijane.
To było przedszkole chyba.
Jak dla mnie to tak.
Mhm.
Ciekawe, czy tutaj ktoś coś przeżył.
Nie, to po prostu
Aha, czyli tak po prostu zniszczyli go na jaj.
tak zniszczyli go, zrujnowali, no. Mieli go remontować i widzisz, co się z nim stało. Popadł w ruinę, no.
No, właśnie widzę. Właśnie widzę.
Nikt się tym nie interesuje, synku.
Tu są schody, tylko że tam nie można przejść.
Część schodów. Ale tam nie można dojść. Tam nawet nie wejdziemy, bo nigdzie nie ma stropu. Wiesz? Mhm.
A ty to nagrywasz?
No, patrzę, dokąd to tam prowadzi. Tutaj będzie widać lepiej.
Weź zrób zbliżenie jakieś, nie wiem.
O, widzisz? Tu byśmy wyszli, ale co z tego, jak nie ma stropu. Kończą się schody i koniec. Widzisz? Zobacz.
Puste. Puste belki. Schody idą dalej.
Jest zimno.
Ale są poprzerywane. No. Dach w sumie cały prawie. Małe dziurki, ale... No. Tu jest sucho. Pałac jest suchutki. No niestety, bardzo zniszczony. Już nie do wyremontowania.